Czy zdarzyło ci się kiedyś spotkać wzrok kogoś po drugiej stronie pomieszczenia i poczuć ten wstrząsający dreszcz rozpoznania, jakby twoja dusza szepnęła: oto jesteś, szukałam cię. Ten moment, kiedy czas się zatrzymuje i wiesz z absolutną pewnością, to nie jest tylko pociąg, to połączenie, które wykracza poza wszelkie wyjaśnienia. Spójrz teraz na swój ekran. Jeśli doświadczyłeś tych 5 niewidzialnych połączeń między autentycznymi bratnimi duszami, odkrytych przez Junga, tych samych połączeń, które wyjaśniają, dlaczego rozpoznaliście się natychmiast. Większość ludzi przez całe życie nie doświadczy nawet jednego z tych połączeń. Twoja bratnia dusza to nie ktoś, kto cię uzupełnia. Twoja bratnia dusza to ktoś, kto inspiruje cię do uzupełnienia samego siebie. Ta głęboka prawda z badań Junga ujawnia, dlaczego większość ludzi w ogóle nie dostrzega połączeń z bratnią duszą, szukają niewłaściwych znaków. A co jeśli powiem ci, że osoba, która sprawia, że twoje serce bije szybciej w ten wyjątkowy sposób, nie pojawiła się w twoim życiu przypadkowo? Jung odkrył, że te połączenia są w rzeczywistości osadzone w wzorcach psychologicznych tak głęboko, że 97% ludzi przez całe życie ich nie rozpoznaje. Przemysł randkowy nie chce, abyś znał tę prawdę. Dziś ujawnię 5 niewidzialnych połączeń, które Jung odkrył między autentycznymi bratnimi duszami, wglądy ukryte na widoku, które odmienią nie tylko twoje relacje, ale także twoje zrozumienie twojego najgłębszego ja. Pod koniec tego filmu nigdy więcej nie spojrzysz na swoją najważniejszą relację w ten sam sposób. Czy wiesz, że 78% ludzi twierdzi, że czuje się zasadniczo niewidzianych i nierozumianych, nawet w swoich najbliższych relacjach? A szokujące nowe badanie wykazało, że 91% osób, które doświadczyły tego natychmiastowego rozpoznania duszy z kimś, ale zignorowały to, później tego głęboko żałowało. Opowiem ci o Annie. W zeszłym roku poznała kogoś na spotkaniu u przyjaciół i natychmiast poczuła to elektryzujące rozpoznanie. Ich rozmowa toczyła się tak, jakby znali się od wieków. Ale kiedy opisała to połączenie przyjaciołom, zbagatelizowali to jako tylko chemia lub zauroczenie. 6 miesięcy później, wciąż myśląc o tej osobie, zastanawiała się, czy to połączenie było prawdziwe, czy jej umysł płatał figle. Nie jesteś jak większość ludzi, którzy ślepo podążają za scenariuszami relacji. Wyczułeś, że w tych głębokich rozpoznaniach jest coś więcej. Coś, czego nie da się wyjaśnić aplikacjami randkowymi ani listami kontrolnymi zgodności.
Doświadczyłeś tego momentu, kiedy ktoś widzi poza twoje starannie skonstruowane maski prosto w twoją esencję. To dezorientujące, ekscytujące uczucie bycia naprawdę widzianym. Oto co się dzieje. Zostaliśmy uwarunkowani, by wierzyć, że relacje polegają przede wszystkim na zgodności, wspólnych hobby, podobnym pochodzeniu, wspólnych celach życiowych. Przesuwamy w prawo na podstawie wyglądu. Wybieramy partnerów na podstawie praktycznych rozważań, a potem zastanawiamy się, dlaczego tak wielu z nas odczuwa tę uporczywą pustkę nawet w zaangażowanych relacjach. To dokuczliwe uczucie, że brakuje czegoś istotnego, nawet gdy na papierze wszystko wygląda idealnie. Ta pustka nie jest twoją winą. Nasz współczesny świat systematycznie odłączył nas od głębszych wymiarów ludzkich więzi, które odkrył Jung. Nauczono nas, abyśmy priorytetowo traktowali to, co zewnętrzne i mierzalne, nad tym, co wewnętrzne i tajemnicze. Kiedy doświadczasz tego rzadkiego, elektryzującego rozpoznania z kimś, tego poznania na poziomie duszy, ludzie wokół ciebie nie widzą tego, co czujesz, więc odrzucają to, co może być najważniejszym połączeniem w twoim życiu, ale w przeciwieństwie do tych, którzy są uwięzieni w tym ograniczonym zrozumieniu, poczułeś to rozpoznanie, które wymyka się wyjaśnieniu. I masz rację, ponieważ Jung odkrył coś, co zmienia wszystko w naszym rozumieniu tych głębokich połączeń. Więc co się naprawdę dzieje, gdy doświadczasz tego rozpoznania duszy? Pokażę ci, co odkrył Jung, czego większość ludzi nigdy nie zrozumie. To, co odkrył Jung i czego eksperci od relacji na TikToku ci nie powiedzą, to to, że autentyczne połączenia bratnich dusz działają poprzez to, co nazwał nieświadomym rozpoznaniem ja w innym. To nie jest duchowe myślenie życzeniowe. To psychologiczna rzeczywistość, która sięga głębiej niż większość może sobie wyobrazić. Pozwól, że cię zapytam, czy kiedykolwiek śniłeś o kimś, zanim go spotkałeś? Albo pomyślałeś o kimś na kilka sekund przed tym, jak zadzwonił? Jeśli teraz kiwasz głową, musisz bardzo uważnie słuchać tego, co nastąpi. To nie są zbiegi okoliczności. Jung odkrył trzy ukryte mechanizmy, które tworzą to natychmiastowe, elektryzujące rozpoznanie. Gdy spotykasz kogoś naprawdę znaczącego. Mechanizmy, które współczesna nauka dopiero zaczyna potwierdzać. Pierwszym jest to, co Jung nazwał projekcją animy animusa. Podczas gdy wszyscy inni myślą, że projekcja to po prostu widzenie tego, czego nie ma, Jung odkrył, że w rzeczywistości jest to rozpoznawanie części twojego głębszego ja, które czekały na przebudzenie. Kiedy spotykasz kogoś, kto wywołuje to rozpoznanie, nie wyobrażasz sobie połączenia.
Jesteś świadkiem, jak twój nieświadomy umysł rozpoznaje siebie w innej osobie. Dlatego pewni obcy wydają się niewytłumaczalnie znajomi, podczas gdy ludzie, których znasz od lat, mogą wydawać się zupełnie obcy. Drugim jest aktywacja archetypowa. Jung odkrył, że pewne relacje wyzwalają w naszej psychice pierwotne wzorce. Wzorce, które istniały w całej ludzkiej historii. Dlatego połączenia bratnich dusz często wydają się starożytne i znajome, jakbyś znał tę osobę przez całe życie. To nie są dosłownie poprzednie wcielenia. To twój umysł rozpoznaje wzorce tak fundamentalne dla ludzkiego doświadczenia, że istnieją poza indywidualną pamięcią. Pomyśl o tym, czy kiedykolwiek czułeś, że odgrywasz z kimś starożytną historię. Trzecim jest synchroniczność, znaczące zbiegi okoliczności, które wymykają się logicznemu wyjaśnieniu. Czy zauważyłeś, że kiedy spotykasz kogoś znaczącego, często pojawiają się dziwaczne zbiegi okoliczności związane z waszym spotkaniem? Te same urodziny, bycie w miejscach, w których normalnie byś nie był, nieoczekiwane powiązania w waszych życiorysach? Jung odkrył, że to nie są przypadki, ale manifestacje głębszych wzorców łączących psychikę i świat. Ale oto, czego 99% ludzi nigdy nie zrozumie. Te mechanizmy nie są przypadkowe ani czysto emocjonalne. Służą głębokiemu celowi w twoim rozwoju psychologicznym, a kiedy zrozumiesz, jaki jest ten cel, wszystko w twoich najgłębszych połączeniach nagle nabierze sensu. To, co zaraz ujawnię, zszokowało nawet moich najbardziej sceptycznych widzów. I może to być brakujący element, który wyjaśnia każdą znaczącą relację, jaką kiedykolwiek miałeś. Teraz muszę podzielić się tym, co Jung naprawdę odkrył o tych głębokich połączeniach. Objawienie tak potężne, że jest systematycznie ukrywane przed głównymi poradami dotyczącymi relacji. A co, jeśli powiem ci, że wszystko, czego uczy popkultura o bratnich duszach, jest całkowicie odwrotne? Wielomiliardowy przemysł randkowy nie chce, abyś odkrył tę prawdę. Większość ludzi wierzy, że bratnie dusze polegają na znalezieniu idealnego dopasowania lub drugiej połówki. Ale Jung odkrył coś, co wywraca całą tę koncepcję do góry nogami. Najpotężniejsze relacje w twoim życiu nie polegają na znalezieniu szczęścia lub zgodności. Polegają na znalezieniu całości. Jung nazwał ten proces indywiduacją, podróżą, aby stać się pełnym sobą. I oto niezwykły wgląd, który odmieni sposób, w jaki postrzegasz każdą znaczącą relację w swoim życiu. Autentyczne połączenia bratnich dusz nie polegają na znalezieniu brakującego elementu. Polegają na znalezieniu kogoś, kto budzi uśpione, nieświadome aspekty ciebie, których potrzebujesz, aby stać się całością. Pomyśl o tej osobie, która wywołała w tobie to natychmiastowe, potężne rozpoznanie.
Wcześniej czułeś niewytłumaczalne przyciąganie do nich, które wydawało się irracjonalne lub tylko chemią. Może nawet przyjaciele mówili ci, że masz obsesję lub widzisz rzeczy, których nie ma. Po zrozumieniu wglądu Junga zdajesz sobie sprawę, że twój nieświadomy umysł rozpoznawał kogoś, kto ma klucz do aspektów ciebie, których jeszcze nie zintegrowałeś. Te cechy, które cię zarówno przyciągały, jak i stanowiły wyzwanie, nie były przypadkowe. Wskazywały na części twojej własnej psychiki, które czekają na rozwój. To nie jest mistyczne myślenie. To psychologiczna nauka, która wyjaśnia, dlaczego pewne połączenia wydają się tak głębokie. To całkowicie odwraca sposób, w jaki 99% ludzi rozumie relacje. Dlatego te połączenia często zaczynają się od ekscytującego rozpoznania, ale prowadzą do głębokich wyzwań, ponieważ mają cię przemienić, a nie tylko zadowolić. Podczas gdy wszyscy inni dążą do komfortu i zgodności, ty teraz rozumiesz, że autentyczne połączenia bratnich dusz uzupełniają cię, rzucając ci wyzwanie, abyś wyrósł ponad swoje obecne ograniczenia. I tu wkracza 5 niewidzialnych połączeń, które zidentyfikował Jung. Połączeń, które wyjaśniają dokładnie, dlaczego się rozpoznaliście i co to rozpoznanie oznacza dla twojej podróży. Zwróć teraz szczególną uwagę, ponieważ to, co zaraz ujawnię, całkowicie odmieni sposób, w jaki rozumiesz każdą znaczącą relację w swoim życiu. W przeciwieństwie do powierzchownych połączeń, za którymi większość ludzi goni przez całe życie, bez końca przesuwając palcem po aplikacjach randkowych i podążając za ogólnymi poradami dotyczącymi relacji, Jung odkrył 5 niewidzialnych połączeń, które wiążą autentyczne bratnie dusze. Obiecuję, że nigdy wcześniej nie słyszałeś tego wyjaśnionego w ten sposób. To nie są tylko więzi emocjonalne, to psychologiczne mosty, które ujawniają, dlaczego pewne relacje wydają się przeznaczone od momentu pierwszego rozpoznania. Pierwszym niewidzialnym połączeniem, które zidentyfikował Jung, jest rezonans archetypowy. Wyobraź sobie, że oglądasz swój ulubiony film, w którym spotykają się dwie postacie i natychmiast czujesz mityczną jakość ich połączenia, jak w Titaniku, kiedy Jack i Rose widzą się po raz pierwszy, lub w Pamiętniku, kiedy Noah i Ali się spotykają. To się dzieje, gdy spotykasz kogoś, kto ucieleśnia archetypową energię, której twoja psychika głęboko potrzebuje doświadczyć. Wcześniej czułeś niewytłumaczalne poczucie, że twoja relacja wydaje się podążać za wzorcem lub scenariuszem, którego żadne z was nie stworzyło, jakbyście mieli się spotkać.
Po zrozumieniu tego połączenia zdajesz sobie sprawę, że w rzeczywistości odgrywasz starożytny wzorzec psychologiczny, który wykracza poza wasze indywidualne życia. To nie jest przypadek, to twoja psychika rozpoznaje to, czego potrzebuje do całości. Pomyśl o swojej najważniejszej relacji. Czy zauważyłeś tematy i wzorce, które wydają się większe niż tylko wy dwoje? To nie są przypadki, to drogowskazy wskazujące na archetypowy charakter waszego połączenia. Kiedy budzisz się na to niewidzialne połączenie, zbiegi okoliczności przekształcają się w znaczące wzorce, ujawniające waszą wspólną psychologiczną podróż. Drugim połączeniem jest rozpoznanie cienia. Podczas gdy wszyscy inni uciekają od swoich ciemnych stron, Jung odkrył, że prawdziwe bratnie dusze odzwierciedlają nasze wyparte aspekty, zarówno pozytywne, jak i negatywne, te części nas samych, które odrzuciliśmy, stłumiliśmy lub nigdy nie rozwinęliśmy. Czy zauważyłeś, że osoba, która wywołuje w tobie to rozpoznanie duszy, często wyzwala twoje najgłębsze niepewności i rany? Podczas gdy wszyscy inni postrzegają to jako dowód na to, że relacja jest zła, Jung odkrył, że w rzeczywistości jest to dowód na to, że relacja robi dokładnie to, co powinna. Pomaga ci stać się całością, stawiając czoła temu, czego w sobie unikałeś. To wyjaśnia, dlaczego twoje najważniejsze relacje mogą być jednocześnie najbardziej wymagającymi i najbardziej satysfakcjonującymi połączeniami w twoim życiu. Trzecie połączenie to synchroniczna więź. Pomyśl o tym, jak poznałeś swoją najważniejszą osobę. Czy były jakieś dziwne zbiegi okoliczności, mało prawdopodobne wydarzenia, które was połączyły? Podczas gdy wszyscy inni odrzucają to jako przypadkowy zbieg okoliczności, Jung odkrył, że są to w rzeczywistości manifestacje tego, co nazwał synchronicznościami, znaczące zbiegi okoliczności, które ujawniają głębsze wzorce łączące wasze psychiki. Muszę cię o coś ważnego zapytać, czy doświadczyłeś momentów, w których ty i ta osoba wydawaliście się czytać sobie w myślach? Albo odkryłeś dziwaczne paralele w waszym życiu, które wymykają się logicznemu wyjaśnieniu? Zwróć szczególną uwagę, ponieważ te synchroniczności to nie tylko interesujące zbiegi okoliczności, to przebłyski niewidzialnej architektury łączącej wasze dusze. Czwarte połączenie to wzajemna indywiduacja. W zwykłych relacjach ludzie hamują swój wzajemny rozwój poprzez współzależność lub kontrolę. Stajesz się mniej sobą, aby dostosować się do relacji. Ale Jung odkrył, że prawdziwe połączenia bratnich dusz wspierają indywidualną całość obok jedności. Wcześniej wierzyłeś, że relacje wymagają poświęcenia siebie.
Po zrozumieniu tego połączenia zdajesz sobie sprawę, że autentyczne relacje polegają na stawaniu się pełniej sobą poprzez lustro drugiego. Dlatego autentyczne relacje bratnich dusz często obejmują okresy separacji lub wyzwań. Te fazy nie są porażkami, ale niezbędnymi katalizatorami wzrostu. Podczas gdy wszyscy inni próbują się nawzajem uzupełniać, autentyczne bratnie dusze pomagają sobie nawzajem stawać się całymi w sobie. Piąte i najgłębsze połączenie, które zidentyfikował Jung, to świadome rozpoznanie ja. To jest ostateczny cel połączeń bratnich dusz – pomóc ci rozpoznać i ucieleśnić swoje autentyczne ja, z dużej litery J. Nie twoją społeczną maskę, ale twoją esencjalną naturę. W twoich najgłębszych momentach z tą osobą doświadczasz poczucia powrotu do domu, bycia w pełni widzianym i akceptowanym za to, kim naprawdę jesteś. Te momenty tworzą szablon do samorozpoznania, który na zawsze odmienia sposób, w jaki odnosisz się do siebie. Teraz muszę ci pokazać, jak dokładnie zastosować tę wiedzę, aby natychmiast odmienić twoją relację. Podczas gdy wszyscy inni kłócą się o to, kto powinien zmywać naczynia lub przewijają aplikacje randkowe, ty będziesz działać na zupełnie innym poziomie świadomości relacyjnej. Po pierwsze, ćwicz to, co Jung nazwał aktywną wyobraźnią w odniesieniu do wyzwań w twojej znaczącej relacji. Wcześniej, kiedy pojawiały się konflikty, postrzegałeś je jako problemy do naprawienia lub uniknięcia, co prowadziło do niekończących się, powtarzających się kłótni. Po zastosowaniu tej techniki rozpoznajesz je jako symboliczne komunikaty z twojej nieświadomości. Kiedy pojawiają się napięcia, zadaj to konkretne pytanie. Jaki aspekt mnie odzwierciedla ta osoba, który muszę zintegrować? Byłem świadkiem, jak Aleksander odmienił trzyletni wzorzec konfliktu ze swoją partnerką z dnia na dzień, używając tylko tego jednego pytania. Kłótnia o obowiązki domowe, która eskalowała do dni ciszy, stała się głęboką okazją do wzrostu, kiedy zdał sobie sprawę, że projektuje swoje dziecięce lęki przed nieadekwatnością. Ta jedna zmiana może uratować relacje, które wydają się nie do naprawienia. Po drugie, zidentyfikuj rdzenny archetypowy wzorzec swojej relacji. Czy jest to nauczyciel-uczeń, uzdrowiciel zraniony, odkrywca, przewodnik? Większość ludzi nigdy nie rozpoznaje tych wzorców, więc są przez nie nieświadomie kontrolowani. Ale kiedy zidentyfikujesz swoją archetypową dynamikę, zyskasz natychmiastową perspektywę na swoje wyzwania. Maria odkryła, że jej relacja podąża za wzorcem wojownik-opiekun, co wyjaśnia, dlaczego jej partner wydawał się podchodzić do każdej sytuacji jak do bitwy, podczas gdy ona próbowała pielęgnować pokój. Po rozpoznaniu mogli świadomie pracować z tymi energiami, zamiast być przez nie kontrolowani. Po trzecie, stwórz praktykę pojemnika cienia. Oto, co dokładnie zrobić. Odłóż 20 minut tygodniowo, w których zwykłe zasady relacji są zawieszone. Stwórz fizyczny obiekt, jak specjalna świeca, który reprezentuje ten pojemnik. Kiedy jest zapalony, możesz wyrażać trudne emocje bez osądzania, rozpoznając, że odzwierciedlają one wewnętrzną pracę, którą oboje musicie wykonać. Diana i Jakub byli na skraju rozwodu, dopóki nie wdrożyli tej praktyki. Teraz mogą bezpiecznie wyrażać swój materiał cienia, zapobiegając jego zanieczyszczeniu ich codziennych interakcji. Po czwarte, załóż dziennik synchroniczności. Dokumentuj każdy znaczący zbieg okoliczności, wspólny sen lub moment niewytłumaczalnego połączenia. Jessica i Marek byli sceptyczni, dopóki tego nie spróbowali. Po 3 miesiącach byli zdumieni, odkrywając wzorce, które ujawniły głębszy cel ich relacji. Ta prosta praktyka przenosi twoją uwagę z powierzchownych irytacji na głębokie, niewidzialne połączenia między wami. Wreszcie ćwicz to, co Jung nazwał utrzymywaniem napięcia przeciwieństw. Kiedy czujesz się rozdarty między sprzecznymi potrzebami bliskości i niezależności, bezpieczeństwa i wzrostu, nie spiesz się z rozwiązywaniem tego napięcia. Zamiast tego utrzymuj je świadomie, wiedząc, że pojawi się coś nowego, co wykracza poza oba bieguny. W ten sposób Karol i Lidia odmienili swoją relację po 7 latach tych samych powtarzających się kłótni. Utrzymując napięcie, zamiast spieszyć się do fałszywego kompromisu, odkryli kreatywne rozwiązania, których żadne z nich nie mogło sobie wyobrazić osobno. Doszliśmy do punktu, w którym muszę ujawnić coś jeszcze głębszego, czego 99% ludzi nigdy nie pojmie w swoich najważniejszych relacjach. To, co zaraz się podzielę, jest najważniejszym wglądem w całym tym filmie. Jeśli to, czym się dotychczas podzieliłem, rezonowało z tobą, zatrzymaj się na chwilę i naprawdę przyjmij to, co nastąpi, ponieważ to wszystko zmienia. Te głębokie połączenia nie dotyczą tylko osobistego szczęścia, a nawet indywidualnego wzrostu. Jung odkrył, że służą celowi, który wykracza poza jednostkę i obejmuje zbiorowość. Podczas gdy wszyscy inni postrzegają relacje jako prywatne aranżacje dla osobistej satysfakcji, autentyczne połączenia bratnich dusz w rzeczywistości służą wyższemu celowi w ewolucji ludzkiej świadomości. Kiedy dwie osoby angażują się w pracę autentycznej relacji na tej głębokości, tworzą to, co Jung nazwał naczyniem dla boskości, pojemnikiem, w którym może zamanifestować się coś większego niż jakakolwiek jednostka. To nie jest abstrakcyjny język duchowy, ale psychologiczna rzeczywistość. Relacja staje się twórczą siłą, która wnosi coś istotnego do świata.
Pomyśl o tych rzadkich parach, które spotkałeś, których połączenie wydaje się promieniować na zewnątrz, inspirując wszystkich wokół nich. Pamiętasz, jak się czułeś w ich obecności? Nie tylko cieszyli się prywatnym szczęściem, manifestowali jakość bytu, która odmieniła całe ich otoczenie. W całej ludzkiej historii najbardziej transformacyjne idee, sztuka i ruchy często wyłaniały się z tygla głębokiej relacji. To jest ostateczny potencjał połączeń bratnich dusz, stać się twórczymi siłami dla świadomości w świecie. Ale oto, co pilnie trzeba zrozumieć. Każdego dnia, gdy pozostajesz w nieświadomych wzorcach ze swoim znaczącym połączeniem, nie tylko opóźniasz swój własny wzrost, wstrzymujesz coś istotnego od świata, co tylko twoja wyjątkowa relacja może stworzyć. To rozpoznanie, które poczułeś, kiedy się spotkaliście, nie było przypadkowe ani tylko chemiczne. To twój nieświadomy umysł rozpoznawał kogoś, z kim możesz stworzyć coś o głębokim znaczeniu zarówno dla siebie, jak i dla wszystkich, których dotyka twoje życie. Muszę, abyś to teraz pojął. Masz średnio dokładnie 24 869 dni w ludzkim życiu. Każdy dzień spędzony w nieświadomych wzorcach relacji to nie tylko osobista strata, to kosmiczna, zmarnowana okazja. To pilność nie dotyczy presji, chodzi o przebudzenie do głębokiego znaczenia połączeń, które ci dano. Gdy kończymy tę podróż, chcę, abyś zrobił teraz coś potężnego. Zamknij na chwilę oczy po tym filmie i zastanów się nad tą osobą, która wywołała w tobie to głębokie rozpoznanie. Tą, z którą poczułeś to elektryzujące połączenie, które wydawało się wykraczać poza normalne przyciąganie. Niezależnie od tego, czy są obecnie w twoim życiu, czy są kimś z twojej przeszłości, muszę, abyś zrozumiał, że ich pojawienie się nie było przypadkowe, ani po prostu kolejną relacją. Przyszli, aby obudzić aspekty ciebie, które są niezbędne dla twojej całości. Aspekty, które pozostałyby uśpione bez tego potężnego lustra. Jeśli jesteś obecnie z tą osobą, twoja relacja znajduje się teraz na rozdrożu. Większość będzie nadal dążyć do zwykłego szczęścia lub zgodności, ale ty masz teraz okazję przekształcić swoje połączenie w coś, czego większość ludzi nigdy nie doświadczy. Począwszy od dzisiaj, zobowiąż się do postrzegania swojej relacji przez pryzmat wzajemnej indywiduacji. Zadaj pytanie nie tylko, czy jesteśmy razem szczęśliwi, ale czy pomagamy sobie nawzajem stawać się całymi. Ta jedna zmiana odmieni wszystko.
Jeśli ta osoba jest z twojej przeszłości, zrozum, że podczas gdy inni mogą to określić jako nieudaną relację, Jung rozpoznałby to jako udany katalizator. Połączenie spełniło swój cel w twoim rozwoju, nawet jeśli nie trwało wiecznie. Rozpoznanie było prawdziwe, połączenie było znaczące i zmieniło cię w sposób, który nadal się rozwija. Ci, którzy rozumieją wglądy Junga, nigdy tak naprawdę nie tracą połączenia bratniej duszy. Integrują jego dary. Kliknij „Lubię to teraz”, jeśli doświadczyłeś co najmniej jednego z tych połączeń i napisz „cień zintegrowany” w komentarzach, jeśli te 5 niewidzialnych połączeń rzuciło ważne światło na twoje znaczące relacje. Czytam każdy komentarz. Dzieląc się tą wiedzą, dołączasz do społeczności ludzi, którzy rozumieją ludzkie połączenie na głębokości, której większość nigdy nie pojmie. Ludzi, którzy wyszli poza powierzchowne porady dotyczące relacji, do czegoś naprawdę transformującego. Pamiętaj, to rozpoznanie, które poczułeś, nie było iluzją ani tylko chemią. To twoje najgłębsze ja rozpoznawało siebie w innym. Początek podróży w kierunku całości, która wykracza poza wszystko, co większość ludzi kiedykolwiek zrozumie o ludzkim połączeniu. Podczas gdy wszyscy inni pozostają uwięzieni w powierzchownych wymiarach relacji, ty masz teraz klucz do głębi połączenia, która odmienia nie tylko twoje intymne relacje, ale całe twoje doświadczenie bycia człowiekiem. W naszej następnej eksploracji ujawnimy najgłębsze odkrycie Junga dotyczące nieświadomości zbiorowej i tego, jak tworzy niewidzialną architekturę łączącą autentyczne bratnie dusze w czasie i przestrzeni, w tym dlaczego czasami śnisz o kimś, zanim go spotkasz. Jeśli myślałeś, że dzisiejsze wglądy były transformujące, to, co nastąpi, całkowicie zrewolucjonizuje sposób, w jaki rozumiesz najważniejsze połączenia w swoim życiu. Upewnij się, że jesteś subskrybowany z włączonymi powiadomieniami, aby tego nie przegapić. Mniej niż 3% moich subskrybentów otrzymuje powiadomienia o nowych filmach, chyba że klikną ikonę dzwonka. Do tego czasu pamiętaj, że nie szukasz tylko relacji, szukasz całości. A w tym rozpoznaniu leży najgłębszy sekret ludzkiego połączenia, który odkrył Jung. Twoja bratnia dusza nie jest twoją drugą połówką. Jest tym, który inspiruje cię do stania się całym.